Więc witam Was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj będzie odcinek bardziej luźny, taki przedświąteczny odcinek. Jak widzicie tutaj w Polish Car Driving już jest nawet choinka. A dzisiaj powiem Wam, dlaczego busy nie są już tak bardzo opłacalne, jak było to kiedyś. Więc przed startem tego odcinka zapraszam Was do zostawienia łapeczki w górę i subskrypcji na ten kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków, bo przypominam, że teraz trwa daily. Więc co? Myślę, że dzisiaj nie będę jeździł jakimiś bardzo opłacalnymi busami, ponieważ wezmę sobie transportera T6 na 3 paczki. Więc zacznijmy może od tego, że teraz busy są niezbyt opłacalne. Dlaczego? Ponieważ kiedyś na tych busach, jak jeszcze, o to dawno temu, jak były w ogóle dwie prace jeszcze możliwe, nie było tranzytu, nie było taksi, nie było śmieciarzy, to były dostępne tylko dwie prace. Czyli były dostępne prace Tracker, który wtedy nie był tak bardzo opłacalny jak teraz, i był praca Citizena. I ta praca Citizena dzieliła się na dwie grupy, czyli na grupę z samochodami i z busami. I jak wiecie, kiedyś ci, co pracowali na Citizenie, czy to na samochodach, czy na busach, mieli identyczną pracę. A mianowicie po prostu tutaj, poczekajcie, tu mniej więcej stał punkt z paczkami. I tutaj po prostu każdy przyjeżdżał, kto po prostu pracował wtedy na Citizenie. No i dobra. No i po prostu busy też miały kiedyś swoje bonusy. Do tego za chwilę przejdziemy. Ale jeszcze tak zanim do tego przejdziemy, no to jak wiecie, stary Polish Car Driving, jeszcze stare tiry, no to były dość bardzo specyficzne. I też nie były takie bardzo opłacalne, ponieważ co minutę zmieniały się prace na trackerze. Były, jak dobrze pamiętam, były dwa punkty, czyli Był punkt w Sławnie i w Darłowie, czyli tak jak jest teraz. Ale, no tak jak mówię, prace zmieniały się co minutę, mogliśmy brać inne prace i dodatkowo nie były one aż tak bardzo płatne jak teraz. No i dlatego busy wtedy były jedną z najlepszych prac, ponieważ by miały bonusy na pracę, na zarobione pieniądze. Ponieważ jeśli jechaliśmy busem z bonusem 2, no to dostawaliśmy 2 razy więcej kasy. Natomiast już nie pamiętam dokładnie, czy były grupy, czy były busy podzielone na 4 bonusy, czy na 3 bonusy. Jak pamiętacie, to możecie dać znać w komentarzu. Ponieważ nie pamiętam, czy był bonus na busa razy 1,25. Bo wiem na 100%, że był bonus razy 1,5, razy 1,75 i razy 2. Najłatwiej teraz jest to zapamiętać w ten sposób, że busy, które miały bonus razy 2, zostały wymienione na busy, którymi teraz możemy wozić 5 paczek. Natomiast resztę busów, czyli te, które wozimy 3 paczki, no to są z tych bonusów poprzednich. No i teraz, gdy sobie dostarczamy paczkę, na przykład na trasie, tak jak teraz ja, Darłowo-Rusko, gdzie to daleko nie jest, bo tutaj mamy Darłowo, a tutaj jest Rusko. Zarobiłem teraz te 2000. A kiedyś ta trasa była najbardziej opłacalną trasą ze wszystkich, ponieważ dostawaliśmy kupę pieniędzy, nawet samymi samochodami, a co dopiero busem z bonusem razy 2. Dodatkowo, na przykład teraz jeszcze tak na trasie Karwice-Darłowo, bądź jak to woli Darłowo-Karwice. Dobra, śmigniemy sobie tutaj. Zarabiam ledwie 1000, niecałe 1000 PLN-ów, a przypominam, że mam prawo jazdy. Kiedyś na takiej trasie zarabiało się 4000. Więc zostało to znerfione, te zarobki. I o ile się nie mylę, zostały znerfione wtedy, kiedy został wprowadzony system Ubera. Czyli no już jakiś czas temu. I od tamtej chwili busy nie są aż tak bardzo opłacalne, jak było to kiedyś.
No i teraz odpowiedzmy sobie na pytanie, czy warto kupować busa. Moi drodzy, wczoraj na odcinku, gdzie pokazywałem wam samochody, które warto kupić w Polish Car Driving, no to powiedziałem, że takiego jednego busika warto, żebyście mieli. Ponieważ czasami te busy mogą być opłacalne, na przykład wtedy, kiedy jest jakiś event, typu na przykład podwójne zarabianie, czy coś takiego, bo wtedy zarabiacie więcej po prostu, bo dostarczacie 5 paczek. Więc takiego jednego busa warto mieć w zanadrzu. Najlepiej dwa busy, czyli bus, który możecie zawozić 5 paczek i 3 paczki. Ja aktualnie posiadam wszystkie busy, no ale warto posiadać chociaż po jednym z każdej kategorii, ponieważ kiedyś się on może naprawdę przydać. Dodatkowo warto tutaj też wspomnieć, że busami jakiegoś szybko zarobku nie będziecie mieli, ponieważ no busy jeżdżą bardzo wolno. Na przykład te z trzema paczkami. No wziąłem sobie teraz tę szóstkę, bo jak dla mnie tę szóstka to jest jeden z najładniejszych samochodów. Ma bardzo ładny środek. Więc taka jest moja opinia na temat tych busów. Dobra, tutaj sobie zajedziemy. Więc warto kupić busy, ale z tyłu głowy warto mieć to, że nie płyną z tego jakieś super, nie wiadomo jakie pieniądze, ponieważ jak widzicie, ja zacząłem film mając około 101 tysięcy złotych. Skończę film mając praktycznie 106, czyli jadąc praktycznie Darłowo-Rusko, Rusko-Słowino, Słowino-Sęczkowo. Fakt, nie są to jakieś nie wiadomo jakie odległości. No i zarobiłem za to 6, nie, nie, pół, niecałe 4000 złotych. Znaczy ponad 4000 złotych. Więc sami sobie odpowiedzcie, czy to jest opłacalne, czy nie. Gdybym miał wybierać, to raczej nie wybierałbym takich krótkich tras. Ja to wziąłem na potrzebę filmu, żeby też film nie trwał półtorej godziny. Tylko warto sobie brać na przykład paczki, jeśli już jesteśmy w Darłowie, na przykład Darłowo-Pątnowo, Darłowo-Grzybno, Darłowo-Sławno i mniej więcej Bobrowiczki, Bobrowice, Smardzewo, Malechowo.
Nie bierzcie na Rusko, na Domasławice, na Darłowiec, na Krupy, na Stary Jarosław, bo za to zarobku nie będzie praktycznie. Plus jest taki, też już tak słowem kończąc, plus jest też taki, że busami możemy dostarczać jedzenie na Uberze. Wtedy te zarobki są większe. Więc jeśli chcemy dostarczać paczki busami, to po prostu no, nie jest to jakoś bardzo opłacalne. Natomiast jeśli chcemy jedzenie, no to oczywiście zarobki z tego będą płynąć większe. Więc mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, no to oczywiście zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, do zostawienia subskrypcji. No i do zobaczenia. Cześć.